Głębokie, obszerne oparzenia y, ciała.
Mhm.
dziewięćdziesiąt sześć procent powierzchni ciała, to możemy sobie wyobrazić, że nie oparzone są tylko na przykład podeszwy stóp i y, powierzchnie dłoni. Cała reszta człowieka jest ciężko oparzona, plus do tego jest oparzenie dróg oddechowych, które my mówimy, że jest dodatkowe tak naprawdę, do, dodatkowym ogromnym obciążeniem.
Mhm. Tak, obciążenie. Jeżeli sobie wyobrazimy, że drogi oddechowe zajmują mniej więcej powierzchnię stu metrów kwadratowych, to jest olbrzymi uraz. I tu chcę nawiązać do tego, że jak się oparzą drogi oddechowe, to one nie bolą. My nawet nie wiemy. Mhm. Dlatego też chcę przestrzec różnych y, <laughs> ludzi, którzy chodzą do sauny i w temperaturze stu stopni robią niesamowity jakiś wysiłek, bo albo się zakładają, albo coś robią, bo się zdarzają takie wypadki. Przy zwiększonej wentylacji płuc dochodzi do oparzeń dróg oddechowych. To nie boli, nikt nie wie o tym, że ma oparzone, a może się to skończyć nawet śmiertelnie, bo ciężkie oparzenia dróg oddechowych kończą się śmiertelnie. I oparzenia dróg oddechowych są o tyle niebezpieczne, że właściwie tam nic nie ma.
A jak one przebiegają?
Fizykalnie różnie. Dlatego różnie. Trzeba zrobić bronchoskopię, zobaczyć. Jeżeli niestety dojdzie do uszkodzenia, zaczyna się płyn gromadzić w płucach i przestaje człowiek dokonywać wymiany gazowej, czyli nie dostarcza dalej tlenu do, tlenu do komórek, no i człowiek umiera.